Hej, hej! Ostatnio grałam dużo więcej w The Sims 3, dlatego postanowiłam nagrać Wam ten filmik, w którym wydam 10 tysięcy simpointsów na storze. Będzie to zawartość głównie z dziennych promocji, bo ostatnio odkryłam, że są to naprawdę fajne opcje i nigdy wcześniej tego nie sprawdzałam. Nigdy też wcześniej się za bardzo nie interesowałam tymi dziennymi promocjami. No ale z tego, co widzę, to warto jednak kupować na tych promocjach, bo są naprawdę duże, 70% nawet. Także filmik będzie złożony z kilku dni zapewne. No i co? No i zobaczymy, na co uda mi się wydać te 10 tysięcy. Mam już pewien plan, wiem, które rzeczy na pewno chcę kupić. Tak jak na przykład teraz możemy sobie sprawdzić dzienną promocję. I w dziennej promocji teraz jest przystań. Jest to przystań parcela, która idealnie pasuje, została stworzona pod ten świat Roaring Heights. I ten świat też planuję kupić, aczkolwiek poczekam jeszcze parę dni, zostawię sobie zapas simpointsów na niego, może trafi się gdzieś na jakieś wyprzedaży. A tutaj możemy zobaczyć też nadchodzące wyprzedaże i jest to pełen zestaw firmy Drwal i zabójcza klasyka. Myślę, że na tą zabójczą klasykę też będę polować, bo <laughs> kto nie lubi krowokwiata, no kto? No dobra, no to zaczynamy. To jest oto ta przystań. Z treści bonusowych mamy tutaj wózek podniebnej kolejki. Oczywiście fani gry, szczególnie części numer 3, na pewno znają tą parcelę i wiedzą, o co chodzi. Ja jeszcze nie miałam okazji grać w tym mieście, nie miałam okazji też grać na tej parceli, jedynie widziałam jakieś filmiki z Rolling Heights i myślę, że ono ma fajny, fajny klimacik. Dlatego jeżeli planuję kupić to miasto, no to wiem, że na pewno też kupiłabym tą parcelę. A ona normalnie w sprzedaży jest za 1900 simpointsów, czyli z tego, co mi się wydaje, jeżeli kupujemy na Originie, a ja kupiłam simpointsy na Originie, to 1000 simpointsów jest za chyba 33 zł, więc no 66 zł za jedną parcelę to jest sporo. No 30 zł za jedną parcelę to też sporo, ale mimo wszystko mniej niż tutaj. Być może udałoby się ją kupić za jeszcze niższą cenę, ale nie wiem, jak te promocje do końca działają, czy one się powtarzają. Na pewno się muszą powtarzać, bo trwają od dłuższego czasu, ale nie wiem, jak wysokie są te promocje też. I czy na przykład te minus 70 to jest na pojedyncze sztuki, czy może też na zestawy. Tutaj mamy chyba minus 45%.
Więc co? No dobra, kupujemy. Kup teraz. Potwierdzasz zakup? Tak. I jej, jesteśmy właścicielami. Jeszcze Wam zapomniałam powiedzieć, dokładnie mam 10 776, jak zaczynamy. I co? I teraz jesteśmy właśnie właścicielami tej przystani. No wczytuj się, wczytuj. Może przy okazji pokażę Wam też ten świat. Ja na pewno kupię sobie wersję złotą, tylko też tutaj nie rozumiem, dlaczego nie można kupić jej za simpointsy, tylko za złotówki. No ale okej, pewnie i tak będę chciała ją mieć, szczególnie teraz, kiedy kupiłam tą przystań. Więc pewnie zaopatrzę się w tę wersję złotą i dodatkowo dostanę jeszcze 1900 simpointsów. No ale tak jak mówię, to już pewnie na samym końcu, chociaż jeżeli i tak nie da się jej kupić za simpointsy, to pewnie będę musiała spożytkować te 10 tysięcy jakoś inaczej. No czemu to tak długo trwa? 3 godziny później. Musiałam odświeżyć, bo niestety nie chciało mi to przejść i teraz spróbuję jeszcze raz z tego momentu, z tego miejsca. Potwierdzasz zakup, tak. Okej, i teraz mi się świetnie uruchomi mi się program. Dziękujemy za dokonanie zakupu. Twój obiekt jest teraz pobierany do gry przez program startu The Sims 3. Świetnie, zamknij, więc mamy teraz już tylko 1900, jaki 1000? 9700 simoleonów. Na pewno, tak jak powiedziałam, będziemy też polować na tą zabójczą klasykę. No zobaczymy, jak nam się szybko te simoleony skończą. Pierwszy zakup dokonany, widzimy się przy kolejnym. No i mamy kolejną dzienną promocję, tym razem zabójcza klasyka, 62% taniej, bo tylko za 456 simpointsów, przecenione z 1188. I co dalej? Tak jak Wam wcześniej pokazywałam, kupiliśmy przystań. Ten pakiet zdecydowałam, że jest troszeczkę za drogi, bo był tylko chyba o 42 czy 43% przeceniony, więc sobie go darowałam. Kolejne w kolejce są okno i jakieś zasłony, ale myślę, że z tego zrezygnuję, więc pewnie dopiero za 3 godziny coś ciekawszego może się pojawi, a może nie, zobaczymy. No i co, kupujemy? Kupujemy. Obecnie mam 9731 simpointsów, chciałam powiedzieć simoleonów. No dobra, kup. Potwierdzasz zakup, zabójcza klasyka. Tak, potwierdzam zakup, kupuję. Dziękujemy, zamknij. Oczywiście otworzymy sobie tutaj okienko z Simsami, żeby się pobierało. Zamknij. Ja Wam jeszcze pokażę, co dokładnie jest w tej zabójczej klasyce.
Może na początek te zdjęcia. <laughs> O matko, krowokwiat. Krowokwiat w pełnej krasie, piękny, uwielbiam. Nie wiem, czy też tak lubicie tę postać, nie wiem, czy można w sumie nazwać tę roślinę postacią, no ale powiedzmy, że postać krowokwiat i różne inne małe krowokwiatki wchodzą w skład tego zestawu, bo mamy tutaj po prostu krowokwiat jako roślinę, automat do gry, co też jest mega urocze, i taką sprężynkę, na której mogą się bujać małe dzieci, a reszta to są takie bardziej w stylu górskim. Myślę, że też mi będą fajnie pasować do rozgrywki, którą planuję, więc tak, jestem z tego zestawu bardzo zadowolona za tą cenę. W sumie nie wiem, czy kiedyś nie był taniej, ale nie wiem, czy też nie był drożej, więc ja jestem bardzo zadowolona, że udało mi się wyrwać go akurat na promocji, bo i tak planowałam go kupić. No i dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Właśnie, on jest też bez krowokwiatu, reszta tych elementów jest dostępna w zestawie Simowa Klasyka, więc jeżeli Was interesuje, no to to jest właśnie ten zestaw, ale myślę, że akurat dużo bardziej opłaca się z krowokwiatem, no bo jest on przeuroczy. Kolejny dzień, kolejna promocja. Tym razem znaleziska z rubieży, kuchnia i jadalnia. Wczoraj udało mi się złapać tylko te dwa zestawy. W nocy później widziałam, że od chyba 3:30 miało być kasyno, na które też poluję. No ale niestety nie obudziłam się, spałam, <laughs> więc nie udało mi się go kupić. No ale co, mam nadzieję, że się powtórzy, a jak się nie powtórzy, to i tak go kupię z tym światem. Oaza szczęścia chyba, więc nic straconego. Teraz mamy znaleziska z rubieży, kolejne zestawy, może poprzednie najpierw produkty, to była elegancka hacienda, ten kwiatek, kaktus, bardzo fajny, ja planuję sobie ten zestaw kupić, ale to też w dalekiej przyszłości, tak na sztuki pojedynczo kupować nie będę. I jakiś obraz, no ale to mało interesujące. Myślę, że kupimy też tą nowoczesną wygodę sypialnię, więc no zobaczymy. Póki co kupujemy znaleziska z rubieży, kuchnia i jadalnia. Pakiet zawiera 12 produktów, jest przeceniony aż o 67%. Z tej kolekcji mamy też chyba jeszcze salon i całość jest utrzymana w takim fajnym drewnianym stylu. Idealnie będzie mi pasowało do domku w górach, który planuję zbudować. Więc no tak, fajnie, że się trafił, bo na pewno jest to coś ciekawego. W żadnym dodatku nawet nie widziałam takiej kuchenki z rurą.
Ciekawie to wygląda, bardzo fajnie. Kuchenka i kuchenka, nie kuchenka, tylko blaty są takie średnie, no ale do domku w górach będą idealne, tylko troszkę kolor drewna się im zmieni. Bardzo podoba mi się ten regał. Ogólnie lubię takie regały. I bardzo, ale to bardzo, bardzo podoba mi się ten ptaszek, ten zegar właściwie. Fajnie by było, gdyby on faktycznie kukał, ale myślę, że on się nie rusza. No ale zobaczymy, to możemy sobie przetestować. I jeszcze bardzo fajne są też te stołki barowe, bo tutaj ala takie właśnie pieńki drewna. No generalnie fajny zestaw, mały, ale fajny, ale znów cena też nie jest wygórowana, szczególnie na promocji, bo tylko 187 simpointsów, więc kupujemy teraz. Potwierdzasz zakup? Tak, potwierdzam zakup. Dziękujemy, ja również dziękuję. Zamknij. Tak, tu sobie jeszcze otworzę pobieranie. I chcę Wam jeszcze pokazać te inne znaleziska z rubieży. Teraz sobie wejdziemy w to. Ten salon, który mam nadzieję, że też mi się uda kupić. A właśnie, nie powiedziałam, bo możecie zauważyć, że mam 1000 więcej simpointsów. Odebrałam je za jakiś zaległy pakiet, czy za jakiś zaległy dodatek, nie wiem. Weszłam po prostu w swoje konto, chyba tam w historię transakcji i okazało się, że mam jeszcze 1000 do odebrania, więc w sumie wydamy więcej niż planowałam. Bardzo mnie to cieszy. No i to jest właśnie ten drugi pakiet znaleziska z rubieży, tylko właśnie salon. I on też wygląda bardzo, bardzo fajnie. Taki górski klimacik, drewniany. No, mi się bardzo podoba. Myślę, właściwie to jestem pewna, że go kupię. Tylko jeszcze poczekam. Ten kominek jest boski. No powiedzcie, jest po prostu boski. Tylko jeszcze właśnie poczekam, może się trafi później, a jak się nie trafi, no to ten świadek też jest. To kupię go po prostu w standardowej cenie i tak udało mi się zaoszczędzić. Bardzo fajna półka. I tak udało mi się zaoszczędzić na tej kuchni, więc i tak go sobie kupię. On jeszcze jest dostępny chyba tutaj w tej kompilacji, ale ja tych kompilacji nie kupuję i raczej nie będę kupować. Będę raczej sobie kupować właśnie takie pojedyncze zestawy, bo ubrania średnio mnie interesują, a jednak najfajniejsze są te pakiety z meblami, bo ubrania i tak sobie zawsze jakieś tam ściągam z internetu. No więc tak, jesteśmy właścicielami znalezisk z rubieży kuchni i jadalni. Zobaczymy, co będzie dalej.
No i tak jak mówiłam, nastał czas na nowoczesną wygodę sypialnię. To jest pakiet, który teraz mamy w promocji. Oszczędzamy 56% za 211 simpointsów. Myślę, że całkiem, całkiem fajna cena. Tutaj wcześniej kupiliśmy te znaleziska z rubieży, później było to krzesło i następny w kolejce to jest indyjski strój i etażerka. Ale tak jak wcześniej mówiłam, ja takich pojedynczych sztuk raczej kupować nie planuję. Będę polowała bardziej na zestawy. Dlatego najpierw pokażę Wam jeszcze, co tutaj jest. Ogólnie to jest jeden z dwóch chyba elementów tego pakietu, można powiedzieć, nowoczesna wygoda, bo tutaj mamy sypialnię, a jest jeszcze salon. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę salon ma przepiękne meble. Są to jedne z najładniejszych mebli, jakie w ogóle są dostępne, przynajmniej moim zdaniem, w The Sims 3. Na pewno, na pewno go kupimy, jak będziemy się tutaj już zbliżać do końca z tymi simpointsami i nie uda mi się go wyrwać wcześniej na promocji, to wtedy Wam go pokażę, bo i tak go będziemy kupować, a póki co na razie pokażę Wam te elementy z tego zestawu. Łóżko bardzo fajne, bardzo proste. Ja lubię takie elementy, gdzie tylko mogę zmienić kolor i w ogóle te drzwi są piękne do takiego domku na plaży gdzieś nad morzem. Cudo, uwielbiam. No i właśnie tak jak mówiłam, lubię takie elementy, gdzie tylko mogę je przekolorować i one mi będą pasowały do każdego domu, a mimo wszystko jednak czymś się różnią od siebie, bo używanie non-stop tego samego łóżka jest trochę frustrujące, a mało jest jednak takich uniwersalnych. Więc bardzo się cieszę. O, ten obraz na przykład był też chyba dzisiaj troszkę wcześniej na promocji, a teraz mamy cały pakiet z tym obrazem, to też jest super, lubię takie wiklinowe rzeczy. Bardzo ładny kwiatek, kwiatków nigdy za dużo, no i jakaś skrzynia, także fajny, fajny zestaw, przyjemny dla oka. I kupujemy i cena też chyba całkiem fajna, więc aż 50% taniej. No, kup teraz. Kup teraz. To jest. Nie chcę się kupić. No nie mów, że się zepsułeś. Kup teraz. Odśwież. O, działa. Uff. Potwierdza, że zakup. Tak, potwierdzam zakup, bo się wystraszyłam już, że jest za późno. Otwieramy sobie okienko pobierania. Bo zostało nam już tylko 22 minuty i naprawdę wystraszyłam się, że jest za późno albo że coś się zbugowało, a bardzo, bardzo mi się podoba ten zestaw. No dobra, to widzimy się przy kolejnym fajnym pakiecie.
No i mamy kolejny pakiet, tym razem Życie na wsi. Jest to pakiet, na który bardzo, bardzo czekałam, bo wprowadza nie tylko nowe meble i ubrania, ale też elementy wprowadzające nową rozgrywkę, tak jakby, czyli kurnik. Kurnik z kurkami, możemy sobie zbierać jajeczka, sprzedawać i mieć własne eko jajka. Więc super na plus. Poprzednie produkty to były dwa pojedyncze elementy, blat i stół, tego nie kupowałam. Kolejny w kolejce jest pakiet znowu Zen i na pewno go kupię. No ale teraz życie na wsi. Pokażę Wam troszkę więcej. Najpierw może zdjęcia. Stroje są też całkiem fajne, ale to zaraz Wam je przybliżę, powiem, które mi się bardziej lub mniej podobają. Jest kilka rzeczy dla dzieciaczków, no to jest świetne. Te szelki, w sumie nie wiem jak, zabrakło mi teraz słowa, szelki chyba, ogrodniczki, o ogrodniczki. Są naprawdę fajne, urocze, myślę, że będę ich dość często używać. No, to jest przesłodkie dla maluchów, a mało jest ubrań dla maluszków ogólnie w dodatkach i w podstawowej części gry, więc fajnie, że coś takiego ładnego doszło. No i teraz po kolei elementy. To jest kurniczek. Ta bluzka akurat taka średnia, to też niezbyt. No to może w innej kolorystyce może by było spoko. To też średnie, to mi się podoba, bo taki fajny wiejski klimat wprowadza. To tak jak mówiłam, chyba najlepszy element, jeśli chodzi o stroje w tym pakiecie. Sukienka jest też ok, bluzeczka średnia, to też średnie. To jest świetne. Znowu ta sukienka. Te ogrodniczki też super. Lampki bardzo fajne, lubię taki klimat. No i te meble są naprawdę fajne. Ojejku, świetne z tą podusią. Także ten pakiet bardzo mi się podoba. Fajny zlew. Mam mega wiejski klimat i no można fajnie urządzić sobie domek, mieszkając gdzieś w takiej wiejskiej okolicy. Też na pewno mi się przyda do niejednej rozgrywki. Cena jest z tego, co kojarzę, tak, 51% niższa, 1500 na 735 simpointsów, więc kupujemy. Tak, potwierdzamy zakup, wczytuję i my będziemy się widzieć przy pakiecie znowu Zen. No i mamy znowu Zen, tak jak mówiłam, chyba pierwsza łazienka, jaką kupiłam tutaj na tej wyprzedaży. Bardzo fajnie, jest to łazieneczka w takim azjatyckim stylu. Bardzo się cieszę, bo będzie mi pasowała do domku, który planuję w przyszłości zbudować, też właśnie w azjatyckim stylu. I jest to pierwszy z takich azjatyckich pakietów, który zakupię, ale na pewno nie ostatni, bo widziałam, że jest jeszcze kilka fajnych innych pakietów w tym klimacie. Pokażę Wam, co tutaj jest. Fajna, bardzo fajna wanna. Drzwi też fajne. Generalnie myślę, że wiele z tych elementów odnajdzie się też w zwykłym domu, niekoniecznie azjatyckim. Chociażby rośliny. Rośliny są zawsze neutralne. No i zawsze jest ich mało, tak jak mówiłam. Ja uwielbiam roślinki. Jeśli chodzi o cenę, to jest przeceniony aż o 63%, więc no fajnie, fajnie. Naprawdę opłaca się polować na tych wyprzedażach. I kupujemy go teraz za 315 simpointsów. Potwierdzam zakup. Zamknij, otworzę sobie jeszcze tylko okienko ściągania. Zamknij. Jeszcze Wam nie pokazałam, co było wcześniej. No wcześniej to było to życie na wsi, tak jak mówiłam, i tutaj kolejne jakieś dwa pojedyncze elementy, więc pewnie zobaczymy się dopiero przy większym pakiecie. Pojawił się wyczekiwany bar, biznes jak zwykle. Powiem Wam, że jestem mega niewyspana, bo wczoraj siedziałam do 2:00 w nocy oglądając serial Pamiętniki Wampirów. Byłam też trochę ciekawa, jaki kolejny zestaw pojawi się rano, więc przy okazji zobaczyłam, że to będzie ten bar jak zwykle, biznes jak zwykle, więc oczywiście ustawiłam sobie budzik na 7:00, żeby go kupić. Więc tak, takie poświęcenie dla Simsów. Może najpierw pokażę Wam, co było wcześniej. Była znowu ta elegancka hacienda, ale ja poluję z tej serii na zestaw z frytkownicą i maszyną do robienia lodów, więc tego nie kupowałam. Była też palma, no ale możecie sobie chociaż ceny zobaczyć. Kolejny będzie sofa. Ona jest chyba z zestawu bajkowy i bardzo on mi się też podoba, ale no tak jak mówiłam, pojedynczych sztuk nie kupujemy. I zestaw cała naprzód rowery i stojaki na rowery. Tutaj się muszę mocno zastanowić, bo no jest to coś fajnego, ale no muszę to przemyśleć, bo on jest dość drogi. No i co? Kupujemy bar jak zwykle, biznes jak zwykle. Co ja mam z tym barem? Dobra, pokażę Wam najpierw zdjęcia. Jest to parcela właściwie, która umożliwia nam pójście do tak jakby takiej no, normalnej restauracji, która nie będzie dziuplą, bo restauracje w The Sims 3 to głównie dziuple, chyba tylko dziuple. To jest pierwsza taka parcela, która umożliwia nam faktycznie pójście do realnej restauracji. Ja nie grałam jeszcze tutaj, nie wiem dokładnie jak to wygląda. Nie oglądałam tego też nigdzie u nikogo innego, więc będę miała okazję to przetestować. Trochę mi się kojarzy z The Sims 2, tam były fajne te restauracje. No i co wchodzi w skład zestawu, to jest ta kuchenka. Trochę mi się język plącze, bo naprawdę dopiero wstałam. No i ona dodaje nowy element rozgrywki. To jest parcela z restauracją. No i dalej są już takie, nie mogę przewijać, nie wiem dlaczego. Dalej są już ubrania. Ja to już pokazywałam.
Taki strój szefa kuchni, czapka, trzy aż czapki. Więc fajnie. Myślę, że to jest spoko, bo te dwa, ta wyspa i ten blat nawet da się wykorzystać po prostu w zwykłej rozgrywce, a ja uwielbiam takie rzeczy, gdzie nie są no, właściwie jednorazowe i mogę sobie skorzystać z nich więcej niż raz. Lodówka jest świetna, na pewno będę z niej korzystać. Zastanawiam się, jak działa ten zlew, czy jego się wstawia w blat, czy to jest po prostu taki zlew, który tak stoi. No nie wiem, będziemy testować. Ja będę testować. <laughs> I co kupuję? Z 1710 simpointsów na 646. Bardzo fajna promocja. Potwierdzam zakup, tak oczywiście. Ściągnę, otworzę ściąganie. Dziękujemy, zamknij. Ja również dziękuję. Myślę, że zatrzymamy się w tym momencie, bo mamy jeszcze 8000 simpointsów ponad i ten odcinek trwałby w nieskończoność, gdybym chciała nagrać wszystko naraz. Także będziemy widzieć się w kolejnej części. Dzięki za oglądanie, no i cześć!